Sergio says this fire.
Dobra, a więc już cześć, siemano, ja jestem zyntuu, a dzisiaj sobie przetestujemy nowe auta w Fortnite. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i sorry, że jest trochę mało energiczny filmik albo przywitanie, nie wiem jeszcze, jak to będzie, ale nagrywam to o 23:30 i no nie mam zamiaru się drzeć, żeby wszystkich pobudzić, także co, zapraszam was do oglądania. Dobra, już sobie tutaj lecimy na piaski, poszukamy jakiegoś auta. Przybliżyłem sobie trochę mikrofon, może mnie będzie lepiej słychać. Nie wiem, poszukam tu jakiegoś auta. Jakby ja dziś grałem już w Fortnite'a, ale grałem sobie najpierw chwilę arenę. O, takie auto. No i jedziemy. No i siemano. Jeszcze złota skrzynia, legendarna. Dobra, S win, S win. <gasps> Paliwo mam. Dobra. Ile mam? Miejsce pasażera, dobra, łatwo z wami. Lejem to. Ta normalnie polewam maskę i mi... O Boże, ale Epic to dopracowało fest. Dobra, nie tankujemy do pełna, nie stać nas. Jedziemy. Nawet jest, patrzcie, licznik. Klakson. S. Spacja, hamulec ręczny. Okej, to tego to ja nie chcę. Czaty gdzieś, znaczy, Boże. Gdzieś tu jedziemy. Nie wiem. Liczyłem, że będę miał lepszą reakcję na auta, ale w sumie jak już wiedziałem, że to będzie, to mnie to aż tak nie dziwi. Wsiadamy mu do auta. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Ez? Nie ma, nie da się tu strzelać. Boże. Daj, ja ci zatankuję. Nie. Ale lipa trochę. Nie wiem, ale to jest bezużyteczne to auto trochę. Super movement niby, nie? A i przepraszam za mój głos, ale mam trochę katar. I jeszcze pewnie wielu z was będzie się pytać, czemu to tak późno nagrywam, ale będę jechał na weekend nad morze ale wolałbym wam coś wrzucić. Nagrywam to w środę, zaraz będzie czwartek, więc no chciałbym jutro sobie to na spokojnie zmontować i wy to oglądacie w piątek, jak ja pewnie będę już nad morzem, także dlatego właśnie oto macie zamulonego Zynta. Dobra, kolejna legendarna skrzynka, ale ta gra jest S. Wezmę sobie ten pistolet. A i się nie bójcie, następne odcinki będą energiczne, takie jak chciałem, ale no serio, zaraz mi będą gadali, że się drę. W ogóle nie wiem, czy tu ktoś jest. Raczej powinien ktoś być, nie? O dobra, mam to. Boże, ale misklik. A tak, nie wiem, od niedawna gram takim ustawieniem. Czemu nie? Se ustawię też tu na filmie, why not? Dobra, chyba musimy wsiadać do jakiegoś sportcara. Nie no, do ciężarówki. A da się do niej? Typo, typo, typo.
Na wizualizacji. Dobra, fight.
Nope. Nope.
O Boże. Panie typie, panie typie.
Nope. Nope.
A bo ja myślałem, że ja tu mam harpun na tym slocie. Dobra, sobie tym razem lecimy na przyjemny. Nie komentuję tamtej gierki. No po prostu jej nie komentuję. Dobra, tutaj sobie teraz biorę skrzynię. Bo oczywiście nie widzicie, co robię, więc muszę komentować, nie? Chłop co driftuje. Nie wiem, czy słyszycie te dźwięki tego driftowania. To nie Bugatti, bo widziałem, że jest Bugatti. Nie. Sorry, co to było? Lambo, dobra. Podobne generalnie, nie oceniajcie. Aha, i jeszcze patrzcie na tą mapę, nie? Nieodkryta, także... Nie wiem, czy chcecie może odcinek... O, fioletowy P90. Nie wiem, czy chcecie może odcinek z odkrywania mapy, czy może streama jakiegoś. Możecie napisać w komentarzu, jak dotrwaliście. Jeszcze jak dotrwaliście, to napiszcie w komentarzu, nie wiem, śniadanie. Ej, dobra, banan, co daje banan? Nic ciekawego. Dałem paprykę. Co to jest? Zatankuj po... A dobra, samouczek. A tu mogę? Ta, tu mogę. Normalnie siema. O, ha! Easy? Totalnie easy jakby. Ale ta gra się teraz staje family friendly. Tutaj się nikt nie zabija, tylko autami jeździmy. Nie wiem, by mogli tutaj dodać jakieś opcje speed. O, expa bierzemy autem. O Boże. Ale tracę głos normalnie. To z emocji, jakie to auto jest super, serio. Nie no, liczyłem na coś ciekawszego w sumie. O, launchpad, dobra. Jeszcze zobaczmy, co będzie w tej magicznej skrzyni. Duży kew. O, i jeszcze to. No i gites. I pijemy. Chłop, co jest super kierowcą tira. Nie wiem. Coś źle zaparkował chyba. Mandat za parkowanie, ja bym mu dał. Dobra, idziemy, bo tam jest ognisko chyba. Tego co kojarzę, zobaczymy. Jeszcze, o kurczę, chciałem się popisać fast editem. Patrzcie, jakie fast edity, marnujemy materiały S. W sumie teraz mi się one przydadzą. Bo tu za dużo nie ma. Kurczę. To, co zmarnowałem na ściany, mogłem wykorzystać na ognisko. Dobra, ja już z doświadczenia wiem, żeby na nie nie wchodzić. Nie wiem, Fortnite jest zbyt realistyczny teraz. I nie wiem w sumie, co ja mam robić. Z jednej strony chcę trochę pogadać tu na odcinku, a z drugiej to w sumie chcę ten odcinek jakoś fajnie zmontować.
I nie wiem, jak to teraz zrobić. Ale dobra, poradzimy sobie. Też ogólnie to, jak oglądaliście film ponownie zyntuu, i tam chyba jakieś znaki zapytania, nie? No to tam mówiłem, że film będzie w poniedziałek, a oglądacie go w piątek. Trochę lekkie spóźnienie. Ale mam dla was dobre wytłumaczenie. Otóż jak czytacie społeczność, to nie mogłem wstawić filmu, więc no. Nie mogłem wstawić filmu, to moje wytłumaczenie, to wina YouTube'a. Próbowałem dużo razy, 6 dokładnie. Dobra, jeszcze chesta tutaj bierzemy. Wydaje mi się, że gadam jakimś zniżonym głosem trochę. Ale sorry, jak tak robię. Ale serio nie chcę się drzeć. Zresztą no nie mogę, bo karę dostanę, nie? No jeszcze se to przestawię. Nie wiem, zobaczymy, czy tu ktoś będzie jakoś. Możemy na władzę. Dobra, go władzę. Is dead. Dobra. Easy z pomagierem. Pa, jakie heady dostaje. <gasps> Leci, leci, tam jest typo. Widzicie? Tam ktoś szedł przed chwilą. Przed chwilą. Jak to jest prawie nielutowane, no to gościu. O, o, nie. Dobra, idziemy sobie do strefki. Teraz by mi się auto przydało faktycznie. Ej, jest top 20, a ja mam tylko jeden kill. No nie najlepiej bym powiedział. Snajpi mnie. Gdzie jest ten ham? Tam. Patrzcie to, patrzcie to, jak ja go wysnajpię. Jednak nie. Prawie bym to dostał. No gościu. Oleje się tam. O, o, o. Tam był idealnie na okienko. Co to? Jezu, to takie auto. Popyla. Chłop, co zasuwa. Jakimś tutaj Lamborghini, czy, albo to czerwone, to szybkie, dobra. To wszystko mi tłumaczy. Nie, dobra, nie strzelam się z nimi. Ej, nieźle generalnie, że ten sezon był związany z zalaną mapą, a zamiast dodać jakiś, nie wiem, więcej motorówek, to ci auto dodają. O typo. No, nie, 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 nie. Chodź się strzelać. O nie. Lecąc. Ok, easy dead. On mi za pierwszym podmienia, typo. Czemu mam spoceńców jakiś? Halo, ratunku. Please.
Ja nie chcę się z tobą bić, pamiętaj o tym. Dostał. Robimy spoceńca, patrzcie to. Boże, jak ja gadam spoceńca, jakbym był jakimś totalnym botem, bo tak przeważnie grają ludzie, którzy nie mają zbyt dużego skilla. Że tak to ujmę. Oczywiście nie wyzywam, nie? Leży! Dobra, ale dodam od burzy. Nie, on nie miał heala? Miał grapplera, no ale zdałem. Ajajajajaj, ale dobrze było, nie? Powiedzcie, że dobrze. No to subskrybujcie teraz za to. No i łapka w górę też oczywiście, no i dzwonek. I udostępniajcie znajomych. I miły komentarz, śniadanie napiszcie siema.